Piękne widoki. Coraz bliżej Smreku. Jesteśmy na czeskim szczycie. Po polsku Smrek. Doszliśmy tutaj w dwie godziny. Głównie drogą rowerową, ścieżką. A teraz będziemy cisnąć gdzieś tam. Jelenia Strań czy coś takiego. Tam idziemy. Stąd będzie jakieś trzy godziny. No i z powrotem tu do szczytu trzy godziny. Ze dwie godziny może zejścia, może krócej. No to jakieś mniej więcej osiem godzin jeszcze.
Zrobię zdjęcie.
Już dobrze, spokojnie. Czeska strona tutaj ładnie pokazuje. Tu jest czeska. A tu jest polska. Piękna. Schodzi się fajnie, gorzej będzie wejść. W tym odcinku pokazujemy piękne czeskie szlaki, zaczynając od najwyższego szczytu i powoli schodzimy w kierunku hali Izerskiej, zaczepiając o kilka punktów widokowych. I z jednego z tych punktów uważam, że jest najpiękniejszy widok w Górach Izerskich, na jaki się natknąłem.
I ładnie poszedł. Biegnie, przyspieszył. Przyspieszył jeszcze.
Ale pięknie.
O,
To są widoczki, aż miło.
tak jest. Wszędzie widoczki. Delikatne zejście.
No nie jest łagodnie, no miało być łagodnie.
Błąd obliczenia.
Błąd w obliczeniach. Ja nie wiem. Później tam wejść do góry będzie ciężko po tylu godzinach. <laughs> Będą siódme poty wychodzić.
No, przy zejściu nogi dostały, a co to będzie przy wejściu? O, jesteśmy na niebieskim żebraku. <laughs> Według mnie.
Nie
No i idziemy. Tam gdzieś. Tu nic nie rozumiem.
<laughs> nic nie rozumiem.
Dlaczego nie ma po polsku? Ja nie wiem. W Polsce po czesku jest, a w Czechach po polsku nie ma. No co jest?
Panie dzieju. Dobra, jest prawie na szczycie.
Kamień zdobyty.
Mhm.
Duży kamień.
Fajny kamień.
Polska strona. A tutaj czeska. Bardzo ładnie.
Chwila przerwy i idziemy na następny kamień. Tam widać
Ania macha z hali.
halę izerską. Troszkę widać. Ja widzę lepiej, na kamerze trochę gorzej. Z tego szczytu właśnie przyszliśmy. Masakra. Powrót będzie masakra. <laughs> O, jakieś ładne tutaj kładki. Ładna ścieżka. Zrobiona specjalnie dla nas. O, chyba jakieś czarne jeziorko. Tak zrozumiałem.
Oj, kamyczki małe.
Idziemy, idziemy.
O.
Bo nic nie widać.
Co, z plecakiem chodzi, jak tu bez plecaka wejdę. Dawaj, orle.
Dobra, spokojnie.
Orzeł poszedł.
Ładnie. Rosomak wchodzi.
Elegancko. O kur...
O, piękne widoki.
No, tu by można zostać, nie?
Tu jeszcze ładniejsze jak tam. Hala Izerska. Super. Już widać z bliska. Ludzi widać, jak chodzą. Dzisiaj niewiele ich, na szczęście. Ostatni nasz cel. Jeleń. Ostatni cel, a później z powrotem.
A idzie jakoś. Trzeba będzie nakładali.
O, trochę mi przypomina siedzącą małpkę. Albo pieska. Z laserowym okiem jak cyklop. Z X-Menów. Na chwilę obecną to najładniejszy widok, jaki widziałem tu w Górach Izerskich. Z tego miejsca. Ekstra. Na obie strony pięknie. I dalej na kolejny szczyt. Choć szkoda od tego miejsca odchodzić. <laughs> Ale fajne przejście. Brama.
Ale chwilowo.
Przez całą wyprawę deszczyk straszy, straszy. I teraz już tak kropi podejrzanie. Żeby nam nie padało tu. Ale ładnie.
Tam jest
Troszkę pokrapia, ale jeleń zdobyty.
No. Aha.
Widok bardzo fajny. Polskiej strony nie widać, za drzewami, ale czeską można sobie obejrzeć ładnie. Nie zmógł pan?
Nie, jeszcze nie.
Bo zaraz pan zmoknie. <laughs>
No może tak nie będzie źle. Kapuśniaczek na razie.
Tak jest. Na razie kapuśniaczek.
Później będą pyry.
Ze szczytu Smreku, Smyrku yy, szliśmy tutaj trzy i pół godziny na jelenia. Nie tak źle. Ale stwierdziliśmy, że nie wracamy z powrotem tą samą drogą, tylko przebijamy się przez granicę nielegalnie i wracamy do Polski. Chowaj się przed deszczem. I idziemy w dół. Szukamy przejścia przez granicę. Nie widać. Na razie nie widać. Nie wiem. O, tu jest.
Jest. O nie.
<laughs> Już czuję Polskę. Zapach Polski. Ach. Przechodzimy przez granicę. Teraz cicho, żeby nas nikt nie ustrzelił.
A, no chyba
<laughs> Koniec.
Tam się przebijać jeszcze?
Koniec drogi.
No.
Mamy problem. Może się tu uda przejść. Tam był ślepy zaułek. Jest rzeka.
Jest. Zmutowanie.
Jest rzeka, jest Polska. Widzę Polskę. Pięknie.
Mhm, ładnie. To mi się podoba. Ruszaj, żołnierzu.
Przekraczamy.
Tak, walcz o Polskę.
Tylko rzeka nas dzieli.
Tak jest, walcz o Polskę. Co tam się stało? Kupa? Musisz być twardy, żołnierz.
Ostre kamienie.
Żołnierzu, jeszcze półtora metra. Jesteś. Już,
Szybko, goni cię strażnik.
dobra, poradzę sobie z nim.
O, takim tempem to już by dostał. <laughs> Kajdany. <laughs> No i co, ścina mróz, nie? I zimna taka woda.
Tak. Jeszcze, jeszcze te kamienie zimne.
I kamienie tak jeszcze się wbijają.
No. Dobra. Udało się.
Nie, tu już chyba nic nie będzie.
No do tego mostku, tak, jest rzeka.
Tak wygląda nasza wędrówka na mapie w całości. I teraz pod murkiem przerwa. Już w kraju. Jedzenie i powrót do domu. Skróciliśmy sobie ze trzy godziny. Tak to byśmy na szczyt znowu zasuwali, a tak to tu z hali to już ze dwie godzinki i jesteśmy w łóżeczku. O, super.
O, mamy kumpla. Na jedzonko przyszedł też. Strudzony wędrowiec. Szuka. Od najwyższego szczytu, który jest gdzieś tam ukryty, przeszliśmy na ten szczyt, na ten i na końcu na ten. Później zeszliśmy na halę. Stąd to robi wrażenie odległość.